Witam was pięknie w Parku Krajobrazowym Beskidu Małego. Tak se chodzę po lesie, chodzę, patrzę, co tu leży pod drzewami, a to szyszki. Pierwsza syska, tako długo i owalno. Ona jest ze świerka pospolitego, ją łatwo rozpoznać. Drugo, mniejszo, okrągło, ale bardzo twardo. Ją ciężko palcami rozłupać. Ona jest ze sosny zwyczajnej. Trzecia syska, też okrągło, no ze mniejszo, ale zaś miękko. Ją bardzo łatwo rozłupać palcami, nie ma z tym żadnego problemu i ona jest z modrzewia europejskiego. Ale do kolekcji to nam jeszcze brakuje czwartej syski z jodły pospolitej. Ale nika jej tu pod drzewami nie ma. A wiecie, czemu jej nie ma? Bo ona tam wysoko na drzewie, na gałęzi se siedzi i ceko. Jak przyjdzie czas, to się rozpadnie. Na gałęzi zostanie trzpień, a na ziemię zlecą łuski i nasiona. I tak se to przyroda wykombinowała.